Pierwsza się pokazała karta tutaj anielska, przesłanie, przede wszystkim anielskie. Co tutaj jest ważne? Uwolnij swoje myśli. Uwolnij siebie w sensie pozytywnym, wtedy inaczej spojrzysz na wiele rzeczy. Już patrzymy sobie. Pani pisze, że kolejny raz piszę do Pani, bo Pani słowa zawsze dają otuchę, nadzieję na coś lepszego. Być może. Czy warto ma walczyć o tego mężczyznę? Już patrzymy sobie. Znaczy, pani nie powinna walczyć, tylko po prostu zostawić tak, jak jest. Zostawić tak, jak jest. Karty pokazują tutaj, że no jest to mężczyzna zmienny, ale on w jakiś sposób wraca tutaj do pani. Czasami jest tak, że w momencie, kiedy my tak jakby uwolnimy własne emocje i jesteśmy, podchodzimy, ja to nazywam tak zwanym luzie, czyli podchodzimy w takim sensie dość wolnym do pewnych rzeczy, nie, nie nastawiamy się na cokolwiek, to wtedy wszystko mamy podane. Dlaczego? Dlatego, że, dlatego, że wtedy jest więcej takiej energii, więcej jest takiej lekkości nawet. Karty pokazują, że on i tak do pani wróci w pewien sposób na chwilkę, a potem sobie znowu gdzieś tam pójdzie. Czy walczyć o niego nie ma sensu? Z tego względu, że jest to mężczyzna, który tutaj powiem, że po prostu nie ma sensu walczyć o niego. Dlaczego? Dlatego, że to mężczyzna powinien walczyć, a nie pani. Czy warto poczekać na niego? Już patrzymy sobie. Już patrzymy. To znaczy karty pokazują, że i tak on wróci na chwilkę. I potem znowu coś się wydarzy. On jest takim mężczyzną niestałym. On jest takim mężczyzną niestałym, więc tutaj no, są takie karty wahania, niestety. No, karta energii pokazuje przy pani jakiś lęk. Lęk całkiem niepotrzebny, bo tutaj no, życie jest piękne, nie ma sensu się, nie ma sensu jakby żyć w takim lęku. Co pokazują karty uzdrawiania energii? No to się pojawia w cyklach. Jest u Pani taki cykl życia, to się pojawia w cyklach, że ktoś przychodzi, potem odchodzi i to tak jakby ta energia się cały czas pokazuje. Pozdrawiam.